Rozwiążemy zadanie tekstowe. Rok temu Beata miała dwa razy mniej lat niż będzie miała Alina za lat dziewięć. Za sześć lat Beata będzie miała dwa razy więcej lat niż Alina miała siedem lat temu. Podaj wiek każdej z dziewcząt. No to weźmy, że x to będzie wiek Beaty obecnie, a y to będzie wiek Aliny i też będzie to się działo obecnie. Teraz rok temu Beata, rok temu Beata, jak dzisiaj ma x, to rok temu miała x minus jeden, miała, w matematyce miała, jest, będzie, równa się zawsze znakiem równa, dwa razy mniej lat. Jak dwa razy mniej lat, to dwa razy mniej, czyli połowę. Dwa razy mniej niż Alina będzie miała za dziewięć lat. Obecnie Alina ma y lat, to za dziewięć lat będzie miała y plus dziewięć. Zobaczcie, Beata rok temu miała dwa razy mniej, czyli połowę tego, co Alina będzie miała za dziewięć lat. Teraz za sześć lat Beata. Dzisiaj Beata ma x, to za sześć lat będzie miała x plus sześć. Będzie miała, będzie miała, czyli równa się dwa razy więcej lat niż Alina miała siedem lat temu. Dzisiaj Alina ma y, to siedem lat temu miała y minus siedem. No i powstał nam układ równań, który po rozwiązaniu odpowie nam na pytanie, ile lat ma każda z dziewczynek. Rozwiązujemy. Ja proponuję tutaj pomnożyć przez dwa pierwsze równanie, żeby nie mieć ułamków. dwa razy x mamy dwa x, minus jeden razy dwa minus dwa równa się dwa i dwa nam się skróci i zostanie tylko to, co w nawiasie, czyli y plus dziewięć. Drugie równanie, tutaj na początku przepiszemy x plus sześć równa się, tu opuścimy nawias. dwa razy y mamy dwa y, dwa razy minus siedem mamy minus czternaście. Teraz uporządkuję te równania, bo chcę robić metodą przeciwnych współczynników, a zatem dwa x przeniosę na tą stronę y minus y równa się dziewięć, przeniosę dwa na drugą stronę, dodać dwa. I analogicznie to drugie równanie x, tu będzie minus dwa y, bo przenoszę, równa się minus czternaście i jeszcze minus sześć.
Proponuję to pierwsze równanie może jeszcze uporządkować. dwa x minus y równa się jedenaście, a tu mamy x minus dwa y równa się minus dwadzieścia. No to to drugie pomnożę przez minus dwa, żeby mieć przeciwne współczynniki przy x-ach. A zatem co tu mamy? dwa x minus y równa się jedenaście, a tu będzie minus dwa x. Minus dwa razy minus dwa dodać cztery y równa się minus dwadzieścia razy minus dwa to jest czterdzieści. <clears throat> Przepraszam. I teraz podkreślimy sobie, możemy już te dwa równania do siebie dodać. To z tym nam się zredukuje. Minus y dodać cztery y to jest trzy y i równa się czterdzieści dodać jedenaście to jest pięćdziesiąt jeden. No i pięćdziesiąt jeden dzielimy na trzy, to y wyjdzie nam siedemnaście. A zatem Alina ma siedemnaście lat, to już wiemy. Mamy jeszcze policzyć tą drugą dziewczynkę, czyli Beatkę. Możemy tutaj do tego równania wstawić, zobaczcie, będzie tak, dwa x minus siedemnaście równa się jedenaście. Tu podkreślę, do tego wstawiam. A zatem dwa x równa się jedenaście plus siedemnaście, czyli dwa x równa się dwadzieścia osiem, podzielimy przez dwa, to x wyjdzie czternaście. Czyli Beata obecnie ma czternaście lat, a Alinka siedemnaście.